Jakie to głośne dźwięki.
A!
Przestań!
Karyna, nie było ją stać na spłatę kredytu studenckiego.
About that you died.
Planuje wykorzystać pieniądze na otwarcie klubu fitness dla więźniów.
Co ty robisz? Jak ty to zrobiłeś, co?
O, capoeira, kuźwa, o!
O!
Wow, ale triki, kuźwa.
Eddie Gordo! Eddie Gordo!
Tego nauczyłem się w kolonii karnej.
O, money, money, money.
A ja się tego nauczyłem, zobacz, widzisz? Patrz, czego mnie nauczyła kolonia.
<laughs> Ja pierdykam, jakie to głupie.
Jakie głupie.
Oh yeah,
O, tak, tak,
I my jesteśmy po
oh yeah.
tak, tak, tak.
prostu bandziorami, którzy... Max po prostu wytłumacz, o co chodzi w tej grze.
Tak! Tak, to jest Robbing Time, jest to polska gra, polskiego studia, nie pamiętam nazwy, ała, polskiego studia. Jest to gra inspirowana serialem The Boys.
Nie oglądałem, ale kojarzę.
Tak, jesteśmy... Ja też nie oglądałem, ale też kojarzę.
No to ja.
Chucken ogląda, więc on będzie tutaj wiedział, o co chodzi. W każdym razie my jesteśmy bandziorami, więźniami, musimy okradać bank, chyba bank, w wersji
Jop.
Mhm.
Bardziej to wyglądało, jakbyśmy okradali jakieś mieszkania, nie mieszkania czy coś.
demo, gramy ogólnie... Tak, ale w tej grze ogólnie okradamy bank i naszym przeciwnikiem jest The Dogman, czyli taka
O, ej, to ja!
<laughs> Czyli taki Homelandera dokładnie.
karykatura Homelandera. <laughs> Jest, jest.
I jeszcze jest ta kobieta kot, tylko że ona nie ma jej
Nie ma jej wersji demo, nie ma jej wersji demo.
O.
wersji demo i ona jest chyba odwzorowaniem Queen Maeve.
Tak. Nie wiadomo, ale jest w każdym razie w wersji demo mamy wprowadzenie i centralny bar Crime City, a w wersji we wczesnym dostępie będzie intro mężczyzn z kobietą kot i intro lab jako z niewidzialnym gościem, więc my zagramy sobie pewnie wprowadzonko, a wprowadzenie mamy...
Ale kituś. Mhm.
Jest to misja o...
Na wczesny dostęp musimy poczekać.
Tak. Jest to misja o niskiej stawce na mniejszej wersji mapy, która wprowadzi cię w mechanikę Robbing Time. Przeciwnicy są wolniejsi i mniej uważni, mniej pułapek, mapa jest mniejsza, cel jest uproszczony, cały łup jest zmniejszony o 10%.
Czyli coś jak Dark Hours trochę bym powiedział.
Okej.
Możliwe.
Może. Tylko bez
Możliwe.
Dobra,
elementu horroru.
Let's go!
zaczynaj to rabowanie banków.
Jedziemy!
Chodźmy. Uważajcie na
O, idziemy.
Kuźwa.
Homelandera.
Damy radę, jesteśmy najlepsi.
Lecimy, nie śpimy.
Kurde.
Doglander.
Ale masz uwalone gacie.
Doglander, <laughs> Doglander.
To jest on.
Keep loading screen. A, dobra.
Czy on lata w ogóle? To mnie zastanawia.
A,
Nie mam zielonego pojęcia. Co my tu mamy?
latarki.
Interakcja.
Czy tutaj musimy łup?
Nie można się wycofać przed wykonaniem celu.
Tak, tu łup musimy.
Tak, zbieramy łup, no.
Okej, czyli musimy wejść tu. Dobra, idziemy. O Jezu, o
Oj.
Ale lagi.
Spadeczki, spadeczki.
wiech teraz na czas mam.
O, hajs.
Uważajcie na lasery.
Ej, słyszę coś.
To jest ten dog chyba łazi.
On już idzie?
Serio?
On już chyba łazi.
On już tu chodzi?
Tak. Słyszę, jak gwiżdże.
Co jest? Ja też. Kola, co to jest? To jest łup?
Nie wiem, mogę tym bić.
Nie wiem właśnie.
Co?
Kucaj nad pułapkami hałasu.
A!
Nie, są strażnicy!
Są pułapki. Apteczkę mam.
Strażnicy tu są?
Tak, strażnicy.
Jak mamy łupy mieć?
Patrzcie, chłopaki, na podłogę, jak są puszki i inne takie, to kucać.
No. Okej. Ja chyba będę kucał cały czas.
Ja chyba ogłuszę tego jednego strażnika.
A jak? Czym chcesz go ogłuszyć?
Ja mam butelkę.
No mam butelkę coli.
Butelką coli można ogłuszać.
Jest bardzo blisko, ta, mam jakiś klucz.
To na samym początku był potrzebny.
Dobra. O, mam coś, baterię i forsa! Mam forsę. Dobra. A tu do latarki jest bateria.
Myślę, że chyba dog się tutaj przywoła jak ten, jak nas przyłapią.
Fuck. Tam strażnik chodzi.
Jak strażnicy nas przyłapią, no.
Suń się!
No suń się, babo, kuźwa.
To ty się suń!
O, forsa!
O, save!
Ej, kibelek. Kibelek.
I stuwa.
Ojej.
Oczekiwanie na wiertło.
Czy można coś zrobić?
Wiertło można tu przynieść.
Oczekiwanie na wiertło. Ej, a jak się rzuca?
Spuściłem wodę.
Lewym?
Będziesz go bił. Chyba. Może uderzać tylko tą butelką.
Co jest? Nie no,
Coś ty
To jest.
rzuciłem!
zrobił, kuźwa, Max!
Rzuciłem! Można rzucać!
No i teraz zgaś latarkę.
Jakby co, chłopaki, to jest dużo apteczek w różnych pomieszczeniach.
Dobra. Można rzucać, Chucken. Idzie, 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 idzie.
To zwykły strażnik.
No wiem! Zejdź mu z widoku.
Nie widzi mnie przez szybę, co ty? Jestem bezimienny.
Dobra, tym się bije, czy się rzuca?
Ej, on tu idzie!
Będziemy musieli go ogłuszyć, jak nas zauważy. Dobra, leży, leży.
Let's go! Ogłuszony! Uciekamy!
Nie róbcie dźwięku, gamonie.
Uwaga, uwaga, uwaga! Butelki, butelki, butelki. Czyli to się tylko ich ogłusza.
Tak to
O, wstał.
Backup!
wygląda.
Wezwał backup! Idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Nie mamy jak go ogłuszyć, nie mamy nic, nie mamy kolejnych puszek.
Ja mam butelkę.
O, dobra, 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 dobra.
Ominął nas.
Co to jest, mięso? Mięso podniosłem.
No chyba na doga, żeby odwrócić mi uwagę, chyba ta.
Serio?
Siema. No tylko, że ja mam za mało slotów, no są tylko 3 sloty.
Pieniądze, bateria, apteczka.
To ja wezmę mięso.
Ten klucz do czegoś muszę wykorzystać.
Daj mi mięso i daj mi to.
No na samym początku, Chucken, był wymagany klucz.
Co to? Co?
Idź na sam początek, Chucken.
Idzie, idzie tu Rocky. Chłop tu idzie, chłop tu idzie, chłop tu idzie, chłop tu idzie. No nie zamykaj mi drzwi.
A, no ja nie widziałem, że ty idziesz za mną.
Jest jeden strażnik?
Chyba tak, chyba tylko ten jeden strażnik.
O, też mam klucz.
A!
<clears throat> Dobra, to za...
Idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie, gościu.
Jest tam, widzę go.
Mhm.
Fuck, nie tak.
Da się go oznaczać? Nie. Idzie tu.
Idzie do was?
Tak, idzie do nas Rocky.
Chucken, na sam początek z tymi kluczami chodźmy.
Wycofka.
Nie, nie idzie.
No właśnie chcę pójść na sam początek.
No właśnie nie widzę, że chcesz.
Ale ten strażnik.
Strażnik.
Strażnik, strażnik.
On ma pattern, on ma pattern.
Tak, on ma patent, idzie tu.
Tu, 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 tu.
Nie zauważy mnie. Jestem bezimienny.
Schowałem się.
Mam skradanie.
Schowałem się.
Mam skill skradania.
Jest
<laughs>
Idę.
snack. Sneaky.
Snack?
<laughs>
You are snacky.
Tutaj trzeba te...
Widzę go.
Drzwi odblokowane.
Gdzie on pójdzie teraz? Idę.
Okej.
Uuu.
Drzwi
Idę, biegnę.
Co to ja mam?
odblokowane.
Aha, ja muszę to... Przygotuj wiertło!
Tak, no tam był safe.
No tak. Jest safe.
Musicie znaleźć butelkę i go ogłuszyć.
A masz coś jeszcze na to wiertło, czy nie? Czy tylko to?
Nie, gdzie jest ten safe?
No to chodź za mną.
Na wprost, na wprost.
Jestem wolniejszy, od razu mówię.
Aha.
Why?
No bo mam wiertło, kurde, które waży, nie wiem, 30 kilo.
<laughs> Oj.
To przytyj.
Kuźwa, tak przytyj. Co mi przytycie da do tego?
Albo na siłkę idź. <clears throat>
Siłka.
Gdzie on jest?
Strata czasu. Chłopie.
Ciasu.
Dawaj.
Trzeba obrabiać te banki, nie banki.
Czy ty przyniosłeś tak w łapie takie coś?
Ej, ty już wiercisz.
Tak.
Tak.
No jelo.
Ej, co?
Alarm jest chyba. Jest chyba dog.
Idzie do was!
Jest chyba dog.
Oh my god! Superhero has
Super dog.
Superhero has arrived!
arrived!
Oh
What?
Dogman!
fuck!
Dogman przyszedł!
The Dogman. Gdzie jest
No to szybko w
Jaka nuta!
Dogman?
lewo, w lewo, w lewo, żeby wyjść.
A!
Ta, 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 ta.
Kucaj przed pułapkę, okej. On chyba nas słyszał.
Widzę go, widzę go, widzę go! Widzę go! Jest tam, jest tam dog! <laughs> Dogo przyleciał!
Idziem.
Ty, Dogman. Zmęczyłem się, chwila.
Jaka nuta była jeszcze, jaki superhero!
No chłopie, kuźwa, no superhero się tu pojawił. Mamy przesrane.
No i elo.
A to tylko tyle?
200.
Nic więcej tam nie było?
Jest chyba, był jeszcze gold. Nie wzięliśmy wszystkiego.
Wiem, ja przyniosłem.
Tak, trzy walizki musimy.
Aj, to ja tam powinienem przyjść.
A <clears throat> bo ty nie zabrałeś nic ze sobą?
No mnie tam nie było!
Tak, Max nie zabrał.
O.
Dobra, spokojnie.
Jak na wojnie.
Czekaj, mam mięso, jakby co to będę go ten, rzucać w niego mięsem.
Ja mam butelkę.
Widzę go, widzę go, widzę, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
Jest tam Dog Day?
Tak, Dog Day.
Dog Day.
Doknej.
Dobra.
Sorry, no kurde, dog.
No hagi wagi od razu.
The dog.
Gdzie był safe? O fuck, on tu
Tu na
Prawo.
będzie szedł.
prawo, tu.
Ale on tam jest, on tam jest!
Faktycznie!
Niuchu, niuchu robi.
<coughs> Wezmę apteczkę.
Widzę go.
Też mam apteczkę.
<laughs> Jaki kuźwa.
Ten jak z mięsem chodzi.
A, on tu idzie! Gdzie on idzie? Zamykam drzwi.
Idzie tu.
Idzie.
Idzie tu?
Ale nie ma już strażnika, tyle dobrego.
Jak ty z tym mięskiem latasz, kuźwa.
Gdzie jest ten safe? Ja muszę wziąć tutaj.
Dog się może wkurzyć, od razu mówię.
On chyba poszedł.
Wiem. Ale jest wolny.
Tak, poszedł, poszedł, dawajcie do sejfu.
Dobra. Czekaj, ja chcę wziąć walizkę, ja chcę wziąć, ja chcę wziąć.
Mhm.
Proszę cię bardzo.
Ja.
To jest walizka.
<clears throat>
Czy jeszcze coś możemy
O.
Chyba nie.
ukraść stąd?
Chyba nie.
Nie, bo tam 3 walizki trzeba było wziąć.
Okej, dobra, to lecimy, lecimy, lecimy od razu.
Czekaj, chłopaki, chłopaki, macie mięso, bo ja muszę mieć walizkę w ręku.
A. Dobra.
<laughs>
Panie Dog?
Dawaj, kończymy misję.
Panie Dogmenie?
Where is he? Where is he?
On gdzieś tędy polazł.
Co?
No. Ale pewnie skręcił po drodze.
Nie słychać go.
No nie, bo to już dawno skręcił. No i zapraszam, koniec.
Słyszę go.
Słyszę go, słyszę go. Słyszę go!
No gdzie wy? A.
No idziemy, idziemy.
Właśnie kurde, nigdzie nie widzę tego doga.
<clears throat>
Jest, chodźcie!
Co to za superhero jest?
No i elo.
Co teraz mamy zrobić? 3.
Ekstrakcja, o.
Ekstrakcja.
O, dobra. Let's go, kurwa!
Auto trzeba tak stricte pod autem.
Rzuciłem mięsem.
Czemu rzucasz mięsem?
Bo mogę.
Jej! Wow!
No i
O,
Rocky
nice.
najwięcej!
żywy!
Czemu ja tyle tylko zarobiłem?
No i pięknie, bo my żeśmy
What the hell?
Jeszcze kasę braliśmy.
kasę znajdywaliśmy.
No.
Ja się głównymi rzeczami.
No i panie Homelander, weź się schowaj.
A to było łatwiutkie.
Ej, butelka mi się zachowała. Ej, nice.
A no, ej, faktycznie.
A mi apteczka.
To dawaj, drugą mapkę.
To teraz mamy kaskę. Czekaj, mamy kaskę, więc możemy sobie coś tutaj dokupić, zobacz.
A.
Możemy sobie kupować butelki, możemy sobie kupować apteczki, baterie.
Ja znalazłem 3 baterie co najmniej. A można?
No właśnie tam się znajduje dużo rzeczy.
No to nie, to bez sens, nic tutaj nie ma.
No co to jest? Kupiłem coś, co to jest?
Radar?
Co ty kupiłeś?
Może paralizator jakiś?
Co to jest?
A brak celów w zasięgu, dobra, wykrywacz.
O, to ja też to wezmę, dobra.
A nie, w sumie. Bo to mi zajmie slot.
Ja wydałem własne pieniądze, kuźwa, na to, więc korzystajcie.
Same, same, same. No ja też wziąłem. Nie, to każdy dla siebie odblokowuje.
Centralny Bank Crime City.
A, dobra.
Dobra.
Dawaj, Centralny Bank Crime City.
Centralny bank. Standardowy poziom trudności, standardowa nagroda. Let's go.
Okej, narzędzia są już na miejscu.
Tu już pan Dogo będzie szybciejszy.
I agresywniejszy?
Mhm.
I very aggressive, no.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, panie, oh yeah.
Passive aggressive. Yeah, capoeira.
Jakie głupie to jest.
<laughs>
<laughs>
Gdy wskrzesisz współpracowników, kradniesz...
To jest trochę, daje mi taki vibe, jak się nazywała ta gra? Panicore.
No jest troszkę, no.
Czy ja wiem.
Czyli póki się nie włamiemy do sejfu, nie będzie doga.
No ewentualnie jeżeli włączymy alarm, to się dog pojawi.
Mhm. O, to jest piętro.
O, patrz, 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 patrz.
O, tam pokazuje, tak, tam pokazuje.
Jest cel. Ale co to jest? W sensie, że to...
What
Że to pan?
Ja pieniążki zbieram.
the fuck?
Joink, joink.
Że to pan jakiś? A i tu większa mapa teraz jest!
Tu też mięsko? Tak, jestem w piwnicach.
Dobra, to ja idę na piętro.
Drugie piętro jest.
Ale nie powiem, działa beznadziejnie.
Brak baterii. O Jezu, nie mam baterii.
Co działa beznadziejnie?
Gra, mam 50 FPS-ów.
U mnie wszystko w porządku.
Co jest?
Przyleciał! Już?
Wy żarty robicie.
Czemu przyleciał
Co?
Super Dog has arrived!
Super Dog?
Dobra, to butelki nam nic nie dadzą.
Why?
Fuck off.
Why Super Dog is arrived?
<laughs>
I don't know, panowie, musimy kuźwa uważać.
Ale go słyszę gdzieś chyba na dole.
Why?
O! No!
Co, gonicie?
Ała! Ała! Co?
Zabił cię.
Tak! Musicie mnie podnieść apteczką! On jakieś lasery, kurde, miał z oczu!
No, no shit, man!
A to jest to.
No to jest Homolandero.
O.
Dobra, czekaj, ogłuszam gnojka. Ogłuszyłem go.
Weź apteczkę i idź po mnie.
Gdzie ty?
Widzisz, gdzie leżę?
Dobra, widzę.
Tylko uważaj, bo tam Dogman łazi.
Super Dog?
Ta.
Fuck.
Ale słychać go, co nie?
Miał właściwie w sumie te same liny co Homelander praktycznie.
W piwnicy jest safe jakby co.
Jak te same liny, czyli jakie?
Podobne takie koki, bym powiedział.
Koki. Koki doki.
Kokidoki. Where area?
Ale on mnie kurna...
Zbąkował cię?
Tutaj ten laserem mnie zarąbał.
Jak mam cię podnieść?
O, stolen by maxplaier, a ukradłeś moje 350 kasy.
Tu nic.
Dzięki.
<laughs>
Saha.
No bo Dog Day tu się...
Brak baterii.
Dog Day, kurna, no Dog się tu pojawił.
Doktor.
Dogodaj!
Dogo.
Ale on jest agresyw, tak?
Ups.
Tak, on jest agresji, jak cię zobaczy, spierdzielaj, nie ma, nie, ten,
No. A jest
Co to?
nie zostawię.
szybciejszy od ciebie?
Ta, jest.
Ogniwo mocy. Do czego ja mam to wsadzić?
W dupę.
<laughs>
Mam mięso w razie W, żeby odwrócić jego uwagę.
O, great to.
Zaraz, tu był safe.
Kto jebnął w puszki?
Teraz nie
Nie ja?
Chucken.
ja.
Jak nie ty? Chucken, to ty byłeś!
Serio?
Tak, serio! Co jest?
Oczekiwanie na wiertło.
Słyszę go gdzieś.
Ty, to ja nie wiem, gdzie to wziąć.
Super Dog!
Rzuciłem mięso!
Super Dog! O, zjadł.
No zostaw mnie!
Jak się uwziął na ciebie?
To kiwkuję go, kiwkuję go!
<laughs> Laserem strzela!
Tak! Patrz, pomóż mi!
Znowu leżysz?
Co?
Nie, goni mnie!
Uciekaj! O, o, o!
Cześć, Max!
O fuck!
Super Dogo! Ała, co?
On poszedł do piwnicy i ja się z nim minąłem na schodach, czaicie?
Co mnie uderzyło? Co mnie uderzyło?
Czy mnie złapie?
A to... O Jezu, to jest ten!
Minąłem się z nim na schodach.
Spałował mnie.
Użyj tego, aby pomóc komuś, okej.
Ja pierdykam, że mu zwiał.
Ale gnój. <clears throat>
Skurna horror game, a nie.
Czyli on jest wolniejszy. On jest wolniejszy od nas. Ej, klucz mamy jakiś.
No weź pod uwagę. To...
Co to za klucz?
Idzie na górę, idzie na górę, na parter.
What?
No, strażnik, spadaj.
Tak was informuję.
Ła!
Do mnie na piętro idzie?
Na parter, bo ja jestem w piwnicy.
Kurna.
A, okej, okej.
Ej, czy już odkryliście, do czego ogniwa mocy?
Goni mnie dwóch typów.
Czy jest jakieś pomieszczenie?
Goni mnie i strażnik, i dogman.
Fuck.
A widzę to tam na dole.
Kurna, nie mam jak uciec.
Dlaczego ja mam klucz?
Max, czy już odkryliście, czy nie?
No.
Chyba im uciekłem.
Ale co odkryliśmy?
Oj, chyba im uciekłem.
Ogniwa mocy, czy gdzieś do czegoś są potrzebne?
Mam klucz, mam miejsce na klucz, panowie. Jest na samym początku.
Ej, tu jest dużo kluczy na górze. Ja nie wiem, co mam z nimi zrobić. Jakieś drzwi były zamknięte?
No ja też nie wiem. <clears throat> Ja żadnych nie znalazłem. Jak brak baterii.
Mięso. No, musisz mieć baterię.
No mam połowę. A nie, to sprint.
O! On zbija szyby! Ała! O!
Aha.
Doglander!
No Doglander mnie goni!
Dog day.
O, ja szukam drzwi jakichś. Tu jest jeszcze jeden klucz na
O.
No watch my back, znowu się bawię, kurde.
górze. Rocky, czy w piwnicy były jakieś drzwi do otworzenia?
Nie.
I'm dead, panowie, I might be dead, I might be dead, I might be dead.
1000 dolarów znalazłem.
Why? Dobra, czekaj, ja biorę apteczkę w razie W.
No. Fajnie, że you will kill me. Leave me alone.
I tu już jestem z drugiej strony. Dobra, to ja idę. Całą piwnicę.
No, no enemy, no enemy, leave me.
<laughs>
O, sfiniszował mnie.
No, co ty mu się tak
Finishera ci zasadził?
No kurde, no oni na dole cały czas łażą,
dajesz?
O fuck, oni mnie teraz...
<laughs> Rokiego gonią.
Aha.
Chłopaki, czy wy zginęliście?
Nie, nie, nie.
Ja leżę, Max, musisz mnie podnieść.
Gdzie ty leżysz? Dobra, widzę.
Akurat szedłem koło ciebie, Chucken. Poszedłem na górę.
No.
Ty jesteś na górze?
Ja jestem w piwnicy.
O-o! Czy on mnie widzi? Chucken, ty jesteś na parterze, czy gdzie?
Nie wiem. Na parterze jestem.
Czy on jest koło ciebie? Bo ja go widzę.
Nie wiem. Za Rokim chyba poszedł.
Nie. Stoi na korytarzu, gnojek! O, poszedł.
Stoi, no.
Poszedł za Rokim, poszedł za Rokim.
Dobra, czekaj, spróbuję cię tutaj obejść.
Kura rura, nie da się nigdzie tu pójść.
Jesus, Doglander.
On mnie sfiniszował od razu.
Gdzie ty leżysz?
W pomieszczeniu.
A ty możesz się ruszać, czołgać, czy nie?
Nie. Mam po prostu was obserwuję.
W jakim pomieszczeniu na korytarzu leżysz, ty?
Tu. Tak, tak.
Głupcze ty. Wstawaj!
Pomóż mi wstać. Stolen ban...
Uciekaj, kurwa.
A, moje rzeczy.
No.
No, odsuń się, Rocky.
No to ty się odsuń.
Masz klucz?
Ja mam do czegoś klucz, ale do czego?
No to Max, no to nas, to są do każdych drzwi, musisz się...
Nie wiem, jakiegoś pokoju.
Chodź, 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 chodź.
Tak jak każdych.
No. No, prawo.
No do każdych zamkniętych drzwi.
Serio?
Ale na razie nie znaleźliśmy żadnych.
Tak, uważajcie na butelki, uważajcie.
Wszystkie są otwarte.
Mhm.
Aha.
Brawo, brawo.
Aha, a no brawo, chucken.
Sorry. Chodźcie, chodźcie.
On tu zaraz przyjdzie.
Jest tam, jest tam, jest tam, cofajcie, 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 cofajcie.
Uuu. Nope.
Dogo!
Musimy naokoło podejść.
A ja sobie tu pójdę. A nie. Fuck.
Słyszę go, słyszę go, słyszę go.
Gdzieś łazi, ten dog jest kuźwa przesrany.
Macie... Jest, po drugiej stronie, po drugiej stronie jest, po drugiej stronie.
On tam musimy iść.
Ja idę na górę.
Jest po drugiej stronie.
On zbił w ogóle szybę, więc mamy skrót.
O.
A tu gówno widzę.
Idzie tu, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie. Gdzie on jest?
Na górze.
Gdzie on kuwa jest?
Ewentualnie tu po lewej, ewentualnie tu po lewej. Chodź Max, chodź, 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 chodź.
Słyszę go.
Chodź.
Idę.
Czy ktoś tu łazi jeszcze ze mną? Tak, chodzi.
Tu się wracamy, chucken.
Tu mi zbił szybę.
Mam klucz.
I tu są drzwi na klucz.
O, dobra.
Musisz użyć klucza.
Dobra. Proszę bardzo.
I tu jest wiertło.
A klucz...
Mamy wiertło.
Fuck.
Biorę apteczkę i biorę wiertło.
Wymagany jest klucz. Zabierz wiertło. Trzeba będzie gdzieś to wiertło zanieść.
No do sejfu! O. Słyszę go.
Fuck! Goni mnie ten! Polska policja.
Jakby co Max, jakby nas
Gdzie jest?
Fuck.
gonił, to taki tip.
Fuck.
Biegaj zygzakami, bo on laserem strzela.
O, ale jestem w dupie.
What?
No.
A!
Za nami?
Albo i nie.
Tak! Jest za nami!
<clears throat>
Gdzie jest sejf?
Safe jest w piwnicy.
W piwnicy!
Tak.
Biegnij, Max!
Sio, polska policjo. Au!
Nie, co?
No ty jaka pipa, no! No odsuń się!
Dogo poszedł do piwnicy.
Ty se jaja robisz.
Ja idę do piwnicy też. To jest akumulator.
Potrzebujemy go?
Fuck.
Nie wiem. Chyba.
Co, jeszcze raz.
Akumulator.
Akumulator. Po co jest
No,
Potrzebny jest?
akumulator?
ja nie wiem właśnie, ja nie miałem żadnego pomieszczenia z tym.
Nie wiadomo. Safe jest w piwnicy, mówisz, tak?
Tak, wiem gdzie.
Dobra, my jesteśmy... Szukam, szukam.
Jestem za wami.
Mhm.
Okej, uwaga na butelki.
Butelki, uwaga.
Laser.
Mhm. I tu w prawo.
Gdzie?
Dobra jest ta gra, powiem szczerze.
Prawo, dobra.
Ja sobie tutaj przeszukam.
Ty no boję się Dogmana, ty.
No Dogman jest przerażający, jak cię goni.
Ja mam klucz jeszcze, ale nie wiem, czy się przyda.
<laughs>
<clears throat> I tu w lewo.
On nie biegnie, on idzie takim szybkim tempem do ciebie.
To. Dobra.
Pyr.
Cyk. I tu będzie potrzebne chyba zasilanie.
Aha.
Dwa zasilania.
Akumulator.
Jeden został tam.
No to drugi tam został, to idę.
No, idź.
Dobra.
Cyk, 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 cyk.
<laughs>
I cyk, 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 cyk.
O kurwa.
Wszyscy w trójkę będziemy musieli wziąć teczki.
Walizkę.
Mhm.
Mhm. Co on ci zrobił? Co ci zrobił?
Uderzył, skopał mnie dwa razy. Raz przypalił i kuźwa ten.
O! O!
Biedny Chucken. A ja mam 1400 dolarów.
Słyszę go. On tu idzie, on tu idzie.
Niech kuźwa, niech ciebie pierwszego złapie.
On tu idzie. On tu idzie.
Skąd wiesz?
No słyszę go, no słyszę go!
Widziałeś go?
O fuck.
Jest koło was.
Idzie tu.
Bo mam radar.
O fuck. Dobra. Please don't. Słyszę go za ścianą.
Poszedł, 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 poszedł w tamtym kierunku.
Jo, ten jego oddech jest okropny. Rocky, on idzie.
No na zadyszkę.
Rocky, on idzie za tobą. Zamykaj drzwi, zamykaj drzwi, dawaj.
On usłyszy ten drill. On usłyszy ten drill.
Myślisz?
Raczej nie.
Dobra, otwieramy, bierzemy, bierzemy, bierzemy.
<laughs>
Szybciej, szybciej, kurwa! A nie, tu gold!
O!
O!
Paletę całą niesiemy.
No let's go, let's go, let's go.
Oszczędzajcie sprinta.
Mhm. W lewo, w lewo, w lewo, Chucken.
Co to za dźwięk?
Radyjko.
To butelka.
Te lasery nie włączają alarmu, one cię przepalają, od razu mówię.
Aha.
O, okej.
No i to zaraz klatka schodowa.
Oh my. Oh.
Fuck.
Co? Where?
Jest tam?
Where?
Jest! Jest!
O, no, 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 no!
Laser!
No policja!
Laserem, laserem nawala!
O! Le...
Fuck, fuck, deadne.
Przeszedł obok Rockiego i poszedł na nas.
No, no, przed samymi drzwiami.
Ci, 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 ci.
Nie, goni Rockiego, goni Rockiego.
Chodź, chodź, chodź.
Jestem przy aucie.
Ja mogę go podnieść? Mam apteczkę.
Ale <laughs> nie fart.
Ej!
<coughs> No nie wierzę.
Ale co, przy aucie cię deadnął?
Policjant mnie ubił, bo nie miałem sprinta już.
A.
Aaaa! Run, Chucken!
Bo Doglander za mną nie poszedł, ja się z nim minąłem. Poszedł za wami.
Dogo, ała! Nie! Dogo! Dogo, nie!
A ty, Chucken, gdzie?
<laughs> Jestem ukryty, słyszysz go, nie? Za ścianą.
Ja go widzę, ominął mnie!
Przecież masz dwa wyjścia z piwnicy, Chucken.
No wiem, ale on tu łazi.
On tu łazi.
To nie wiem, jak mi się udało wyjść.
A jeszcze strażnik.
Znaczy udało, no.
Oh my god! Gonił mnie do sejfu, ale mnie przeoczył na szczęście.
Fuck, on jest scary.
Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
No i teraz co? I dupa? Nic nie możecie zrobić?
Nie, nie, spokojnie, no w końcu chyba wyjdziemy.
<clears throat>
Chyba. O Jezu, strażnik.
Będzie ciężko.
Kurwa, to jeszcze strażnik łazi!
No.
Nawalcie sobie sprinta i po prostu biegnijcie.
Jesteśmy wolni.
Ja <clears throat> też byłem wolny.
Fuck, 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 fuck. Strażnik, strażnik. O, great. O, greato.
Graj to.
O, greato.
Ja pierdykam.
Przynajmniej ty, Max, możesz się wrócić, nie?
On jest koło mnie, chłopie.
No nie, wy stoicie w miejscu.
Jest w pokoju ze mną chyba, nie, Rocky?
<clears throat> Nie wiem, jest ciemno i widzę za twoich pleców. <clears throat> Ale chyba jest obok ciebie. Znaczy już wyszedł.
Nie potrafię go zlokalizować. Słyszę jego oddech. Strażnik, dobra, widzę strażnika.
Dogman poszedł w lewo, a strażnik w prawo.
Tak. Ja widzę strażnika przy sobie. Niech tylko strażnik idzie. Dobrze, dobrze, dobrze. Strażnik poszedł w dobrą stronę. Please don't.
Idzie do ciebie, Dogman.
Co? Co, kuźwa? No. No, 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 no. Czy to jest wyjście? Tak! Tak! Spierdzielam stąd!
Dawaj. W lewo. I cały czas prosto.
Powodzenia, Chucken!
A dzięki, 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 kuźwa.
Wiem, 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 już wiem, już wiem.
A masz apteczkę?
Tak, tak, niosę, niosę. Jak miałem szczęście, prawie mnie dziabnął laserem.
Walić to, biegnę. Mnie też!
Oj, słyszę jeszcze tego.
No, biega tu.
Co jest?
Czy se jaja robi, że drzwi mi pękły w ręce?
Cześć.
Siema.
Wstawaj.
O. Zebrałeś mi 700.
Like.
Ja chciałem go podnieść.
Ej, czy on tu przyjdzie? A ty go chciałeś podnieść, a to sorry. Dawaj, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy.
O, stres, ja jestem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja
On tu idzie, o!
Jakby tu przyszedł.
pierdykam, ale to jest ciężkie.
Gdybyś mi nie ukradł tych 700, ja bym miał najwięcej.
Przepraszam, no musiałem cię podnieść, no.
Nie. Nie.
A dobra, no to następnym razem cię nie podnoszę, dobra.
Nie podnoś. Hajs ważniejszy.
Ja pierdykam.
Ej, ta gra jest mega stressful.
Jest ciężka, weź jeszcze pod uwagę, jak będzie kobieta kot, która będzie cicho.
O.
Tylko, że tu jest jakby jeden superbohater na jedną mapę, to nie jest, że będzie ich kilka.
Energole se kupiłem.
Energole,
O, co da?
O, energole są dobre.
zatysiak?
Co dają?
Jakby to były perki czy coś.
Sprinta.
No to sprinta będziesz miał pół minuty pewnie.
Printa. Co, jakieś perki by się przydały też w pełnej wersji.
No. A kiedy wychodzi?
Ale ogólnie, nie wiadomo jeszcze, ale ogólnie gierka, koncept całkiem spoko.
Mhm. No.
Indeed.